Mają wszystko, żeby tą walkę skończyć przed czasem.
Sponsorem tego pojedynku jest firma Windor.
Trzy lata starszy jest Bryla. Wzrost podobny, ale o czternaście centymetrów większy zasięg ramion u reprezentanta Gdyni. Bo to naprawdę może być ogień od samego początku.
Runda pierwsza.
I tak pewnie będzie, bo ta piątka to była chyba ostatnia wymiana uprzejmości i teraz do przodu poszedł Bryla, aktywniejszy z początku tego pojedynku Gruchalski, który rozpuszcza ręce.
Bryla idzie po obalenie, ale Gruchalski swoją fizycznością po prostu odsuwa od siebie Sławomira Brylę.
No naprawdę mocno do przodu ruszył Gruchalski i to on nadaje ton temu pojedynkowi w tej pierwszej rundzie.
No, wykorzystuje dewizę starego trenera Bryły, Zbigniewa Tyszki, że siła techniki się nie boi.
Tak, zdecydowanie. No zaskoczony chyba też Sławomir Bryla.
Ale dobrze prawym odpowiedział teraz Bryła, odsunął się i trochę zatoczył na nogach Gruchalski. No i padł trochę tutaj po tym prostym. Oj, przyjmuje Gruchalski proste. Wszystkie, jest bardzo zmęczony po tej początkowej szarży Gruchalski.
No mocno zaczęli, dopiero minuta tej walki za nami. Padło sporo ciosów z jednej i z drugiej strony. Aktywniejszy był na pewno Gruchalski, ale no dało, dały o sobie znać te wyprowadzone ciosy, bo no głęboko oddycha zawodnik w zielonych spodenkach.
Ale Sławomir Bryla też jakoś okupił stratami siłę, tę całą wymianę na początku. Słyszymy bardzo dobrze trenera Jakubowskiego. On widzi, że Gruchalski już słania się na nogach, ale Bryla nie jest w stanie.
O!
Ale teraz ruszył, jak ruszył, to zakończył Sławomir Bryla.
I to jest koniec pojedynku! Kapitalnie trafił Sławomir Bryla tym chyba prawym prostym. Tak to wyglądało Dawida Gruchalskiego. Mamy powtórkę z tej akcji. Tak jest, prawy prosty doszedł.
Jeden, dwa, najprostsza kombinacja bokserska.
No nie ustał już tego, naprawdę mocno wycieńczony trudami tej pierwszej minuty przede wszystkim Dawid Gruchalski i dopiął swego Sławomir Bryla, kończąc ten pojedynek przed czasem.
Sędzia Tomasz Bronder przerwał to starcie po minucie i czterdziestu sekundach już pierwszej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża Sławomir Bryla!